Promocja książki i pokaz iluzji w jednym. Szczecinianka Alicja Makowska, debiutantka wśród literatów, wywalczyła spełnienie swojego marzenia i wydała Aremil Iluzjonistów. Teraz spotyka się z dziećmi i młodzieżą i promując książkę zachęca do realizowania swoich nawet najbardziej nierzeczywistych pomysłów.
Jest już pomysł na całą trylogię, mogę zdradzić, więc będzie się jeszcze trochę działo. Mam nadzieję, że uda mi się te plany zrealizować, spełnić. Pisanie zawsze było moją pasją i po prostu cieszę się, że mogę się oderwać od tej rzeczywistości codziennej, od codziennych obowiązków i, i, i gdzieś zanurzyć się w ten świat pisarski, świat, świat pisania.
Aremil Iluzjonistów, Wschodnie rubieże to pierwsza książka studentki polonistyki. Ta powieść fantasy z wątkiem kryminalnym zebrała już pochlebne recenzje od krytyków. Jej akcja rozgrywa się w Aterni, ojczyźnie iluzjonistów. Główni bohaterowie, Jaxiel i Ellen, wyruszają na poszukiwania zaginionej w dziwnych okolicznościach przyjaciółki. Dziś autorka promowała książkę w klubu księgarni Badet na spotkaniu połączonym z pokazem iluzji. Następna część trylogii już w przygotowaniu.